Cześć, witamy się z Wami w czwartek.
Czwartek.
Równe 2 tygodnie od naszego ślubu. I dzisiaj zmierzamy do Porto, tak jak chyba powiedzieliśmy w poprzednim filmie. Jak widzicie, wychodzimy sobie z tego mopa hiszpańskiego. I jesteśmy <laughs> trochę zawiedzeni, to znaczy poszliśmy się ogarnąć, oczywiście wiadomo, standardowo, i kupiliśmy sobie croissanta. Nie mogliśmy tam nagrywać.
I chcieliśmy...
I kupiliśmy też kawę w automacie, ale dosłownie zamiast kawy wyszło z automatu, znaczy to nawet nie wyglądało jak herbata, to wyglądało jak woda taka zabarwiona po kawie, na przykład z ekspresu, jak ktoś pracował jako barista.
Oszukali nas. Herbata, ale smakowała jak herbata. Taka szałwia trochę, taka ziołowa.
Ja tego nie piłam, bo mi to mega śmierdziało, <laughs> więc
Ogólnie to czujemy się bardzo oszukani, niefajnie ze strony automatu.
chcieliśmy kawę taką jak wczoraj, taką z orzechów laskowych, a tu niestety takie coś za 12 zł.
Więc teraz pakujemy się do auta i jedziemy dalej, bo czeka nas fajny dzień w Porto.
Zastanawiamy się właśnie, co wybrać sobie na śniadanie i decydujemy między tymi dwoma kanapkami. Zatrzymaliśmy się na autostradzie, żeby po pierwsze umyć szybę, bo nie możemy jej domyć zwykłymi wycieraczkami, więc co chwilę na nagraniach są jakieś brudne plamy. Po drugie, Kuba potrzebował przerwy. I zobaczyliśmy też, że jest jakaś restauracja, więc sprawdzimy sobie, co tam w niej jest, ale podejrzewam, że nie zdecydujemy się na nic. I tam z tyłu za nami są takie ławeczki, tak jak w sumie wczoraj. I prawdopodobnie zrobimy sobie herbatę, kawę, może coś do jedzenia.
Może zupki chińskie. Jakoś sobie zagospodarujemy ten czas.
Wybraliśmy sobie takiego hamburgera i będziemy teraz zajadać. Burger zjedzony, ale stwierdziliśmy, że zrobimy sobie jeszcze herbatę i kawę, szczególnie kawę dla Kuby, bo będziemy jeszcze jechać ile?
Żeby się lepiej jechało.
5 godzin?
Tak, równo 5 godzin stąd do naszego miejsca docelowego jest.
A ja jeszcze będę robić takie coś, czyli pire ziemniaczane z kawałkami boczku i grzankami.
No nie wiem, te grzanki jakby miały być rozmaczone, to nie brzmi to za dobrze, ale kto wie, bo nie mam ochoty na żadne makaronowe rzeczy, czyli jakieś zupki, makarony, więc bierzemy coś takiego i nie trzeba potem myć naczyń.
Będzie dobrze. A to najlepsza rzecz na świecie.
No bo tutaj trudno jest też znaleźć, albo jest zimna woda, albo coś, więc nie jest to jakieś najprzyjemniejsze. Będziemy jeść, pić kawę. Pokażę Wam jeszcze, jak sobie ta kuchenka nasza stoi. Tutaj na ławce. Tutaj ma swoją osłonę od wiatru, a z drugiej strony osłoniłam ją pokrowcem, bo trochę wieje. Słuchajcie, ten oto człowiek w tamtym oto samochodzie dojechał do Portugalii. Brawa!
Udało się!
Udało się po wielu godzinach
Jak widzicie, jesteśmy w hotelu. Dojechaliśmy. Nie pamiętamy, czy Wam mówiliśmy o tym, że chcemy na jedną noc wynająć hotel właśnie w Porto, żeby tutaj tak zwieńczyć tym nasz wyjazd.
i wynajęliśmy.
I to, że udało nam się właśnie dojechać tak, jak sobie zaplanowaliśmy. Tu mamy takie wielkie łóżko, już nasze rzeczy oczywiście. Nie wiem, czy więcej coś mogę Wam pokazać, no bo toalety to wiadomo, nie będę pokazywać.
O, nawet lodówkę mamy.
Tak, mamy lodówkę, tu jakieś nasze rzeczy.
Ale to...
Kuba się bawi lodówką. <laughs>
Hej.
No i teraz przebieramy się, ogarniamy i zbieramy nad ocean. I coś zjeść.
Najpierw coś zjeść, tak, to jest bardzo ważne.
Witamy się z Wami spod naszego hotelu, który chyba widzicie w tle.
Mamy do picia kawę i gorącą czekoladę.
Dotarliśmy. Gorącą czekoladę.
Spoiler, to jest najgorsza kawa, jaką w życiu piłem.
I najlepsza gorąca czekolada.
Ale było za darmo i mamy to w cenie naszego hotelu, czyli za darmo.
W cenie. To wcale nie za darmo. <laughs> Girl math.
No, ale nie polecam totalnie, ale no trzeba wypić, bo szkoda.
Teraz lecimy nad ocean, bo tak jak mówimy, dotarliśmy do hotelu, ogarnęliśmy sobie rzeczy, przebraliśmy się i chcemy obejrzeć tam zachód słońca, no bo jak wiadomo, Portugalia jest na zachodnim wybrzeżu. Słuchajcie, już się wyłania nasz piękny ocean. <laughs> Kuba pielgrzym do Santiago de Compostela. Dotarliśmy do restauracji Clave Sol i zamówiliśmy sobie dwie typowe hiszpańskie potrawy.
Portugalskie.
Przepraszam, zawsze mówię hiszpańskie, chodzi o portugalskie oczywiście. Pierwsza z nich to tosta a clave. Podejrzewam, że to po prostu jest tost w takim wykonaniu tego lokalu, no bo nazywa się Clave Sol. A drugie to, nie wiem, czy jestem w stanie to przeczytać prawidłowo, ale Francesinas.
To Francesina, coś takiego. I to ja bym chętnie wam powiedział, co to jest, ale zaraz wam pokażemy, bo nawet pani nam mówiła, pokazywała, ale nie jestem w stanie ubrać to w sensowne słowa.
Ale zaraz wam pokażemy. Trochę jak jakiś tost, coś takiego, z jakimiś sosami, serem, kanapko tost.
Nawet nie to. No właśnie, jak my zobaczymy, to i wy zobaczycie.
No nie możemy się doczekać, stwierdziliśmy, że dzisiaj mamy taki treat yourself day, siedzimy sobie na przykład.
Królewskie traktowanie. Nie po to jeździliśmy tyle kilometrów, żeby teraz sobie nie jeść pyszności nad oceanem.
Tak, a w sumie finalnie wyjdzie nas chyba około 100 zł mniej więcej za to, co zamówiliśmy.
Więc to też nie jest jakoś dużo. Biorąc pod uwagę, że i tak płacimy jakby w euro.
Na dwa dania plus picie, bo wzięliśmy Virgin Mojito, bo nie pijemy alkoholu, szczególnie na wyjeździe.
Tak. Zwłaszcza, że ktoś jutro będzie prowadził.
No i pokażę Wam jeszcze, że siedzimy sobie naprzeciwko oceanu, chociaż mało go widać, ale wciąż. Tam w tle widać fale, jest przepięknie, już niedługo będzie zachód słońca i wtedy to już w ogóle będzie niesamowicie. Dostaliśmy nasze jedzenie, tak się prezentuje. Mamy tutaj francesinhas i te tosty, dodatkowo frytki, sos i virgin mojito.
Przyszliśmy na zachód słońca, ale jak widzicie, pojawiły się jakieś paskudne chmury, akurat tam, gdzie słońce znika za horyzontem. I prawdopodobnie jedyne, co zobaczymy, to promienie przebijające się przez chmury, tak jak w tym momencie.
Ale i tak będzie najpiękniej. Musieliśmy uciekać z nad oceanu, bo szła burza.
Zbierała się straszna burza.
I teraz jesteśmy sobie w Auchan, który jest naprzeciwko naszego hotelu i wybieramy sobie jakieś rzeczy na wieczór, bo jest godzina 20 dopiero.
Hotel.
Wróciliśmy już z zakupów z nad oceanu. Ktoś wylał na siebie kubek gorącej czekolady
Ciekawe, kto to był!
na swój biały lniany komplet. Także karny kojec ubrał sobie moją koszulkę i dopija sobie tą czekoladę. No cóż.
Nie może się zmarnować.
No, wylał w recepcji, musiałam po niej sprzątać, ale trudno. No i szykujemy się już do spania.
No trudno, za coś płacimy.
Jutro też planujemy sobie skoczyć nad ocean. Jeśli chodzi o ocean, to ja myślałam, że nie będzie się niczym różnił od morza, bo to, wiecie, bezkresna woda po prostu.
Ja też.
I jak bardzo się myliłam.
To jest aż niesamowite, że to tak bardzo się różni, a tak jak już widzieliście, byliśmy nad morzem.
Nie jednym.
No w tej podróży nawet. Byliśmy w Monako, nad Morzem Śródziemnym i to było zupełnie inne doświadczenie.
W Nicei też.
Tu fale były o wiele większe i to nie wynika z jakiejś takiej pogody, że dzisiaj było bardziej wietrznie, bo mam wrażenie, tak, było tak samo mało wiatru jak wtedy, a fale były naprawdę ogromne.
Wiecznie tak, no nawet w sumie mało wiatru było, uważam. Tak wyskakiwały po prostu, rozbijały się skały, czy w ogóle o same siebie.
Bardzo spektakularnie to wyglądało.
No jedyny minus jest taki, że nie załapaliśmy się na ten zachód słońca, więc nam trochę przykro.
Bo chmury zasłoniły. Ale jeszcze zobaczymy na pewno.
Tak, i jeszcze w ogóle uciekliśmy z tej plaży, bo wyglądało, że zbliżał się deszcz i ten deszcz też nie zaczął padać.
Może jeszcze zacząć, wiesz. Kto wie.
Może daleko padał.
Może daleko.
Więc trochę szkoda. Na pewno jutro jeszcze wrócimy sobie nad ocean i pozwiedzamy może trochę tu miasta, a może po prostu posiedzimy na plaży.
Na pewno jest dużo głośniejszy niż morze i widać tą moc i to, jaki jest potężny.
I duży.
I też ja tak uważam i tak zauważyłam, że przy tej pierwszej ulicy, która idzie wzdłuż oceanu, przynajmniej tutaj tak jest, wydaje się, jakby cały czas była mgła, bo unoszą się po prostu kropelki wody cały czas w powietrzu.
Tak, taka bryza cały czas była. I to było też niesamowite. No tego kamera i żaden aparat nie pokaże, ale było to bardzo niesamowite i się cieszę, że mogliśmy tu być, mogliśmy to zobaczyć i że no, pierwszy raz zobaczyliśmy razem ocean.
I tak mocno pachnie ten ocean. Ale bałabym się totalnie pływać tam. Jak widzę, jak te fale...
Myślę, że to w ogóle inny poziom, ale było super.
No, tak jak mówisz, pierwszy raz zobaczyliśmy razem ocean. Żegnamy się z Wami tym pozytywnym, czekoladowym akcentem i do zobaczenia jutro.
Cześć.
Cześć!